Oj, byłem naprawdę podjarany Life, no bo trailery wskazywały, że będzie to produkcja mocno inspirowana klasykami horroru science fiction, czyli między innymi takimi filmami jak Alien Ridleya Scotta czy The Thing Johna Carpentera. I to już wystarczyło, żeby zaskarbić sobie moje zainteresowanie. No bo nie mamy tych space horrorów znowu tak dużo ostatnimi laty. A umówmy się, powrót do uniwersum Alien to ewidentnie już nie jest to samo. Problem w tym, że film Daniela Espinozy rozczarowuje nawet mimo tego, że w zasadzie nie ma żadnej konkurencji.
Noises everywhere.
Główny problem to wszechobecna sztampa i nuda. Fabuła jest taka, jakiej możecie się spodziewać. Ot naukowcy kładą łapy na tajemniczym obcym organizmie, a ten zaczyna mordować i rosnąć, i mordować jeszcze więcej. Tyle, że oczywiście, tak jak zawsze, jest to tylko i wyłącznie punkt wyjścia i od tego miejsca można naprawdę wiele wnieść rozmaitymi elementami. Możesz mieć na przykład ciekawych bohaterów. Niestety w Life są oni raczej bezbarwni. No, standardowa ekipa zebranych do kupy naukowców i inżynierów. Nikt się specjalnie nie wyróżnia, nikt nie ma nic ciekawego do powiedzenia, nikt nie zwraca na siebie uwagi. Okej, co dalej? E, możesz mieć na przykład jakąś oryginalną, przerażającą, fajnie wyglądającą, no, kreaturę, monstrum. Ksenomorfy na przykład były kapitalnie zaprojektowane i nic dziwnego, że stały się już ikoną popkultury. Połączenie cech ludzkich, zwierzęcych i totalnie obcych było tak niepokojące, że stworzenia te przerażały i fascynowały jednocześnie. A nawet nie pozwalajcie mi zaczynać mówić o cosiu z filmu Carpentera, bo to jest po prostu mistrzostwo świata. Konceptualnie i realizacyjnie to monstrum no nie ma sobie równych. W Life natomiast... <laughs> No nie wiem, to jest... To mamy coś, co wygląda jak taka mała strzykwa, a potem zaczyna rosnąć. I zaczyna jednocześnie przypominać coś między mątwą, a ośmiornicą, a rozgwiazdą. I morski kierunek jest spoko, no bo na dnie oceanów znajdą się stworzenia, które niczym nie różnią się od monstrów z kosmosu, ale serio mogliście nie wybierać na inspirację stworzonek, które akurat wyglądają całkiem pociesznie. Latający sobie po stacji kosmicznej przezroczysty blob z mackami to nie jest coś, co wywołuje przerażenie. Szczególnie, że to C G I aż boli w oczy. Okej, a jak nie bohaterowie czy potwór, to może chociaż otoczenie robi robotę? W końcu Nostromo albo Stacja Arktyczna z The Thing dawały radę pod tym względem. Niestety, choć w teorii ciasne, małe przestrzenie ze stacji kosmicznej to dobra sceneria do horroru, tak cała ta stacja wygląda naprawdę nieciekawie. I ja wiem, że twórcy poszli tutaj w taki względny realizm, a nie jakiś technogotycki design jak u Ridleya Scotta, Ale no to nie pozwala zbudować jakiegokolwiek klimatu grozy. No to nie wiem, może chociaż sama historia trzyma w napięciu. No też nie, no po prostu mamy standardowe Monster on the Loose i po kolei wykruszają nam się członkowie załogi. I to w taki <laughs> bardzo przewidywalny sposób. Same zgony też nie są ani oryginalne, ani emocjonujące, no a że mamy raczej gdzieś tych bohaterów, no to chciałoby się chociaż dostać coś, co szokuje albo porusza, ale no nie. Jedyne, co w mojej opinii naprawdę trzyma poziom, to sam finał, gdzie całe to gadanie o tym, że no nie możemy dopuścić złego Marsjanina do trafienia na Ziemię, wreszcie zaczyna się przekładać na jakiekolwiek emocje. No i też ostatnia scena, dzięki naprawdę dobrej muzyce, która zresztą jest całkiem udana przez cały film, no robi odpowiednie wrażenie. Także <laughs> przynajmniej na koniec udało się trafić dokładnie w tę właściwą nutę. Poza tym, no cóż, to nie ma o czym za bardzo tutaj gadać. Standardowy, nudnawy space horror z nieciekawym potworkiem. No, chciałoby się powiedzieć, że na bezrybiu to i rak ryba, ale szczerze to ja już wolę poczekać na Alien Covenant, no bo tam przynajmniej, nawet jeśli film będzie głupi, a nie spodziewam się absolutnie niczego dobrego, to chociaż design potworów czy scenografia będą stały na wysokim poziomie. Na koniec jeszcze dwie uwagi. Po pierwsze, Ryan Reynolds na plakacie to jest jakiś żart. Serio, zobaczycie. Po drugie, co do plotek, że w tym filmie mamy genezę Venoma, czy Venomu, Venoma. Tego Venoma, który niby jest planowany przez Sony i który ma być własną postacią bez powiązań ze Spider-Manem czy M C U. <laughs> Powiem szczerze, że ja to widzę. To znaczy, dałoby się to zrobić. Trochę wątpię, ale dałoby się. Ogólnie jednak, jeśli jesteście na głodzie podobnych produkcji, to możecie dać Life szansę. Dla mnie jednak nie ma tu nic, co by wnosiło cokolwiek do gatunku. No nic, co wywołałoby u mnie jakiekolwiek emocje. No, moim zdaniem najgorsze filmy wcale nie są najgorsze, paradoksalnie. Najgorsze są te filmy, które są po prostu rozczarowujące. I tutaj mamy taki przypadek, także wielka szkoda jak dla mnie. Dzięki wielkie za uwagę, dajcie znać, jeśli macie takie samo albo inne zdanie i widzimy się przy okazji kolejnego materiału. Trzymajcie się, cześć!